Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym nagraniu wyjaśniam e, ekipie R R, czyli gościom w Energii, e, e, powody, dla których są zwolnieni z karmy, jeśli e, korzystali z usług e, pań prostytutek. Otóż e, panowie połączeni ze mną w Energii e, w bliźniaczym płomieniu byli pod obs-, obs-, obstrzałem e, niewiast w, w wersji ono e, i to są panowie z wyższych sfer, e, czyli mm, do gwałtów dochodziło w energii oraz fizycznie. E, panie ów e, na wyższych szczeblach świadczące usługi seksualne jako żony lub jako panie do towarzystwa e, były zamieniane na mnie. Czekajcie. E, były zamieniane na mnie i e, miały za zadanie łapać ów e, złotych chłopaków w sidła, e, po to, aby generować połączenie jako ja i przekazywać je dalej. Stąd pochodziła e, energia jako ja e, od e, samych nizin e, do samej góry. E, panie ów e, zostały zablokowane e, w usługach jako ja. E, panowie zostali zwolnieni z karmy, ponieważ e, dokładnie, szczegółowo będę tłumaczyła wszystko przy, przy, wcześniej. E, dla ów panów e, zalecam e, film Telegonia, czyli wyczyszczenie się z całości. E, nie miało to nic wspólnego ze mną ani z miłością. E, I mm, panie ów e, energią manipulowały panami, aby mm, na przykład odczuwali do niej miłość, albo manipulowały, aby korzystał z ich usług. To jest już udowodnione przeze mnie w trakcie obserwacji śmietnikowej. O tym będzie wkrótce bardziej szczegółowo. Teraz kończymy odcinanie kanibali od energii, ponieważ wielu mężczyzn w trakcie wojny poległo. Było w karmie, mnie nie było, jakby byłam na śmietnikach, nikt nie obczajał bazy, więc później będę to tłumaczyła. W każdym bądź razie ów panie mają zakaz łapania w sidła jako ja panów z wyższych sfer, czyli panów z grubymi portfelami, tudzież w garniturach, czyli garniaków, tudzież przedstawicieli władzy, ponieważ jest to bardzo, bardzo, bardzo rygorystycznie osadzone w karmie. I takie panie czym prędzej muszą się wycofać. Jest zakaz manipulacji, szantaży, grożenia panom, że doniosą mi ów incydenty. Ja o wszystkich incydentach wiem. Najważniejsze, abyśmy skończyli z generowaniem gówna zamiast miłości. Do usłyszenia, bye.